Dzień dobry. Wiertarko-wkrętarka sieciowa Tryton T C U trzysta. Zasilanie dwieście trzydzieści woltów, moc silnika trzysta watów. Premiera styczeń dwa tysiące szesnasty. Także jest to nowość. Nawet te pierwsze egzemplarze, dwa lata gwarancji. Nawet te pierwsze egzemplarze są jeszcze na gwarancji. Także nowość totalna. Producent przekonuje nas, że jest to mocne urządzenie. Cała przekładnia jest wykonana technologią metalurgii proszków spiekanych. Na pierwszym biegu, bo ona jest dwubiegowa, na pierwszym biegu osiąga moment obrotowy trzydzieści sześć niutonometrów, na drugim dwadzieścia trzy i pół niutonometra. Nie mam jeszcze danych, jeszcze tego nie otwierałem, nie wiem, czy to momenty twarde, czy miękkie. Podejrzewam, że twarde, ale być może się tego doszukamy. Co z pudełkiem? No, pudełko jakieś takie zwykłe, kartonowe, nic szczególnego. A na pudełku, no, dwa lata, gwarancja, satysfakcja gwarantowana, tak napisali. No i się chwalą, że wkrętarka kręci w prawo i lewo, że na pierwszym biegu osiąga od zera do pięciuset pięćdziesięciu obrotów na minutę, a na drugim do dwa tysiące stu obrotów na minutę. Futerko F I dziesięć, no dokładnie od zero przecinek osiem do dziesięciu milimetrów, szybki zacisk. No i tutaj maksymalne średnice wiercenia. W stali dziesięć milimetrów, w drewnie dwadzieścia milimetrów, no i pośrednio w aluminium jeszcze podają, że można wiercić wiertłem szesnaście milimetrów. No i sprawa najważniejsza, przewód zasilający trzy metry. Zobaczymy, może ma trzy metry, zobaczymy, jaka jest jego jakość. Ja zajęłem się tymi, to, to będzie serial, to będzie kilka filmów. Na tym filmie zrobimy wypakowanie z pudełka tego Trytona. Na drugim filmie wypakujemy z, pudeł-, z pudełka inną wiertarkę sieciową. Y, obie te wiertarki będą y, zawierały się w średnim przedziale cenowym, powiedzmy od stu do dwustu złotych. Tak sobie założyłem. Dlatego, że y, recenzje wkrętarki z, tego, z tej dolnej półki, czyli Basa B P pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć bodaj, mamy już za sobą. Możecie sobie sięgnąć, tam gdzieś jest na kanale. A my zajmiemy się już wkrętarkami a połowę, albo trochę mniej, ale dużo droższymi, o tak powiem, dużo droższymi. Na początku ten Tryton.
Emocje sięgają zenitu. Rozpakowywujemy. Żadnych utrudnień nie widać. W pudełeczku wita nas instrukcja obsługi i szczotki zapasowe. Zaraz zobaczymy coś. Instrukcja obsługi. Hm. Na świetnym papierze, grubym. Dawno nie widziałem takiego papieru w instrukcji obsługi. Pierwsza po angielsku, druga po polsku. Maksymalny moment obrotowy, pierwszy, drugi bieg, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy i pół. Nie, nie napisali, czy mamy do czynienia z miękkim czy twardym y, momentem obrotowym, więc zakładam, że twarde, bo jak nie piszą, to twarde. Dobra, odkładamy to, pudełeczko wraca. To już kabel nas wita i sama wkrętarka. No trochę dziwi, czy ja wiem, dziwi, no, mam inny kolor niż kolor wkrętarki na zdjęciach. Mój jest taki jakiś zielonkawy, tak widzę. A na wszystkich zdjęciach ten tryton występuje jako błękitny, tak zimno-niebieski, o, zimno-niebieski. To już się naklejka odkleja, widzę, ze starości. No zobaczymy. Kabel. Piszą, że trzymetrowy, ale on taki jakiś cienki jest, ten kabel, powiem szczerze. Jak w chińskich szlifierkach kątowych. Tutaj przez przypadek wędrował ulicą mój bas, gdzie chwaliłem go za kabel, że jest w miarę potężny. Nie mam przy sobie suwmiarki, ale on jest potężny. Nie wiem, czy widać. No jest, jest grubszy. W basie za osiemdziesiąt złotych jest dwa metry kabla, ale innego jakościowo niż kabel trzymetrowy w Trytonie. Tu jest cieńszy kabel, pewnie będzie problem. Ale ten problem szybko da się rozwiązać, kiedy będzie już usterka, dlatego że widzę, że tutaj zrobili taki fajny na przegubie jakimś kulowym ten wejście kabla do wkrętarki. I jest tutaj dużo luzu, więc podejrzewam, że normalny kabel półtora milimetra kwadrat gumowany w którymś momencie tą wkrętarkę zasili.
Przełącznik lewo-prawo. Nie, nie, co ja mówię, pierwszy, drugi bieg. Dobrze, dobrze działa. Żadnych uwag. Zobaczymy jak w praniu. Lewo-prawo. Żadnych przycięć. Słyszalny klik. No zupełnie inna kultura y, przełączania niż w basie. Ja odsyłam do tej recenzji tamtego basa pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć, bo ja porównując te wkrętarki ze średniej półki cenowej, no będę do tamtej recenzji nawiązywał, żebyście widzieli, czy są jakieś różnice. Czy się płaci za basa osiemdziesiąt, czy za, za, za tego Trytona sto trzydzieści. Futerko, no dokładnie takie same jak w basie. Bas, wróć. O. Futro jest to samo, także już mamy odpowiedź, czy, czy Tryton to polski produkt, czy import. No import. Takie same futro. San O U, San O U, ale tutaj ja symbol patrzę, trzy ósme cala, dwadzieścia cztery U N F. Dokładnie ten sam, to samo futro mam w moim basie. Czyli, bo tamtego już rozbierałem, w środku jest śruba zabezpieczająca R L, obroty prawe, lewe, no i futro jest mocowane na gwint. No jest śruba, wszystko jest tak samo. To mamy to futerko. No, sprzęgło pracuje z takim potężnym klikiem, to nawet nie jest mały klik, tylko potężny klik. Zobaczymy, jak to będzie w praniu. No i teraz kolejny test, taki na sucho, bo mówię, ja jak tą drugą wkrętarkę, którą mam pod stołem, jak Wam zaprezentuję, to potem zrobię wspólny film i przetestujemy obydwie, żeby czasu nie tracić. No to jedziemy, włączamy ją do kontaktu i zobaczymy, jak ona sprawuje się mocowo. Mam, ma mieć trzysta watów. Tu już widzę, znowu recenzja basa. Widzę, że zrobili tak, jak ja chciałem, żeby było w basie, czyli, czyli dioda L E D się zapala od razu. Nie zapalamy jej za pomocą spustu, tylko od razu się nam zapala i z tego, no nie chcę być wróżbitą, ale pamiętacie basa recenzję? Dioda świeciła tu, my kręciliśmy tam. Winny był ten kanał, o tym mówiłem, a tutaj widzę, widzicie coś? No jest jasno, no sorry, to wam mówię. Tu jest kanał tak zrobiony, że dioda świeci dokładnie w ten punkt. Nie wiem, czy widać na filmie, ale ja widzę cień futra.
Widzę cień, cień futra, czyli dokładnie dioda świeci w miejsce robocze. Maksymalnie, jak to możliwe, w miejsce robocze. Wielki plus za taki drobiazg. To rzadko się zdarza. Ostatnio robiłem recenzję Metabo Power Max B S. Dioda świeciła na wprost, trochę poniżej futra. Tryton świeci dobrze. To co? Mamy włączoną. Tu jest plus. Dioda słaba. Wszyscy mówią, którzy się, widziałem dwie opinie, ale no wszystkie dwie opinie były napisane, że dioda jest słaba. No, zobaczę wieczorem, czy ona jest słaba i podobno dość szybko ulega uszkodzeniu. No to się wsadzi dobrą, mocniejszą i będzie po problemie. Jedziemy. Bieg pierwszy, obroty jakieś prawe, lewe. Zobaczymy waty. trzysta watów miała mieć. Na pierwszym biegu dwieście sześćdziesiąt watów. Bieg drugi. No, dwieście siedemdziesiąt watów, czyli, czyli moc taka, jakby to powiedzieć, w kręceniu jałowym bez żadnego obciążenia jest zbliżona do mocy zadeklarowanej. To jest ważna informacja. Tutaj coś mi nie, nie gra. O, czyli standardowa rzecz. Nie do końca, o, nie do końca przełącznik łapie. Co, co oczywiście nie zmienia wskazań watomierza. Dobrze leży w dłoni. Mówiłem, że bas dobrze mi leżał w dłoni. Ta konstrukcja jest bardzo podobna. Ta wkrętarka również dobrze mi leży w dłoni. No chciałbym się do czegoś przyczepić, ale może, może na testach coś wymyślimy, bo w tej chwili poza tym kablem, trochę cieńszym od kabla, od tańszego o połowę basa, połowę? Tak, o prawie połowę basa, no to no nie mam się do czego doczepić. Zobaczymy jeszcze wolne obroty, bo to też jest ważne. Jedyneczka, wolne obroty. Potrafi wolno kręcić. Kolejna zaleta w stosunku do mojej poprzedniej wkrętarki. No co? Znamy już tego Trytona T C U trzysta. Jutro nakręcę film o drugiej wkrętareczce ze średniej półki cenowej. Droższej, powinna być znacznie lepsza. No a potem sobie je porównamy. To tyle na dzisiaj. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.